Już dawno po północy nie przypominam sobie tak dziwnej nocy. Za oknem czerń niebo przykrywa, pokraczny tłum cieni scenę jak w teatrze odgrywa. Idą postacie skulone, przygarbione, niektóre po ścianach pełzające, w tańcu drgawek kroczące. Niby przypadkiem patrzą na mnie zielonym wzrokiem w napięciu trzymającym. Na nocne strachy, bezsenność i obawy dobry jest kubek mocnej kawy. Tej nocy już nie będę mógł spać. Trzeba sobie jakoś radę dać. To ja nocny Marek, późno się kładę, a wcześnie wstaję. Mój mózg na innych falach nadaje. W dzień jestem jak zombie, a w nocy żyję. Mój zegar biologiczny jest na swój sposób magiczny. Czasem się cofa lub nawet wstaje. Trudno przewidzieć, co z nim się stanie. Jego wskazówki czas przecinają, prawom fizyki zaprzeczają.